Halo, halo, witajcie z tej strony Leh, witam was w kolejnym odcinku, a dzisiaj testujemy nową broń carv 2. Co prawda nie odblokowałem jej jeszcze, kupiłem w sklepie zestawik i z takim gotowym zestawem próbowałem coś ugrać. Do tego miałem też kara, więc to jest taki, wiadomo, <laughs> średni zestaw, co prawda, żeby grać z tą bronią na blisko, chociaż można ją na pewno zbudować też na blisko, ale też jest bardzo dobra na pewno na dalszy zasięg. Nie jest to jakaś mocarna broń, która powiedzmy będzie jakaś bardzo mocna i będzie każdy się na nią przerzuci. Nadal wiadomo, taki Amax jest lepszy, ale jeżeli strzelimy powiedzmy dwa bursty i dwa pociski trafią co najmniej w głowę, to na takie dwa bursty składamy takiego przeciwnika, więc to jest całkiem dobry wynik, szybko wtedy przeciwnik pada. Zresztą zobaczycie to w tym odcinku, także miłego oglądania, łapki w górę, mile widziane, subskrypcje również, no i oczywiście widzimy się na streamkach, na Facebooku lub na stronce Leh TV, a teraz miłego oglądania i cześć, cześć.
Ja to teraz formę CS-ową buduję, także ja to będę strzelał po prostu heady.
Oby, oby.
Może jeden u mnie?
Nie wiem, gdzie tu patrzeć tak naprawdę.
61 jest.
Tam jest jeden.
No classic.
U mnie. Na rondzie.
Okno. Nie widzę już go, musiał dalej. On chyba wyszedł z gry, wiesz? Nie jest.
Myślisz? W oknie?
Ucieka tak jakby na stację, wiesz? Nad nami biega teraz.
Aha.
O, ktoś rowerem wjechał do pokoju ci.
Alright. No, na rowerem zaczął uciekać. Na rowerze zaczął uciekać, słuchajcie. Uważajcie.
17 przede mną, gdzieś tu close jest.
O, jest shot.
Zero ma, zero ma, zero ma. Nice.
Dobra, te shotguny to chodzą, nie?
Kurde, ale w ogóle to... Ja go w ogóle tak, obiłem go do zera i później, nie wiem, czy przestałem strzelać, czy trafiać go, nie wiem, co się wydarzyło.
Nie, to gra jest popsuta, Piotrek.
<laughs> Chciałem to założyć.
No jakby to jest celowe.
Później się gra popsuła.
Ale nie, ale już mam wrażenie, że zobaczyć, co się wydarzyło, bo to było dziwne.
Patryk, dziękuję za 244 gwiazdki. No, ale to jest ta gierka, to musi być ta gierka.
Dobra, jesteś na hajs, nie?
To samo pomyślałem. Dobra, rzucam.
A, bo miałem ammo. Miałem 10 ammo tylko, dlatego przestałem strzelać. Bo nie zauważyłem, że ammo mi zabrakło. Także fajnie, fajnie, fajnie.
Izak jaki wychillowany tutaj.
Nie, no tak, no to wiesz, full chill out, mordeczko. Bez stresu. Wszystko jest super, naprawdę.
Masz sniper ammo, Mordini?
Co?
Chłopak przed nami. Nie, ty, <laughs> co to było? Masz sniper ammo?
Czy snajpera mam?
No, ty serio masz tam broń?
Masz.
To ty masz Toi i Kara?
No. No bo to ma taki celownik, że to na daleko nie będzie chodzić.
A masz ammo do pompy może?
To prowadzi Leszek pewnie, nie?
No to może Leszek niech prowadzi lepiej właśnie, bo...
No ja. Co ty?
Nie, to ty prowadzi.
Co się spruł do mnie, typ, nie?
Gdzie ty jedziesz? Dawaj na tych na prawo.
No co? No dobrze, dobrze, kontrakt chciałem wziąć, wiesz?
Kontrakt.
Ale to już blisko są lewo, ty. No zabijmy tych po lewej. Idziesz?
Nie.
Czekajcie no.
To...
Dawaj, no. Jedziesz?
Na górze?
No na górze jest.
Powalony na górze.
Tej helki nie weźmiemy.
Palę BSP.
Nikt robi.
Zrobisz go?
Ah, fick dich, du.
Znęcał się nad nim.
On leci.
Nie, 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 on tu jest na budynku.
No, ale na górze?
Został. A tym małym takim.
Aha, tu u mnie. Trafiłeś go?
Tak, tak, no. Kolejni dobiegają.
Tak. Snajper do mnie mierzy.
Ja ładuję. Nice.
Powalony jeden i leży. Jeszcze prawo, dobra, oni są prawo, lewo. Jakiś BSP jeszcze?
Na mnie jest, na mnie, na mnie. Zestunowany. Wychyl się, Izak. <laughs> Co? To jak tego trafiłeś?
Normalnie, sklikował.
Ale jest tak, kurde, to taki zasięg to ma?
No przecież kurde, z tą latarką to ma przecież zasięg 12 metrów.
Ja pindolę.
No taki damage. Ten Galo jest mega mocny właśnie.
Czekajcie, czy my możemy wziąć tą helkę jakoś?
No mogę pójść, zginąć, wygrać gułag i wrócić.
O! Byś z okna wyskoczył i tak złapał ją za ogon.
Ajajaj.
Palę bez jednego.
Nie, no ty... Wylądowali do lewej.
Mhm.
A to są...
Jadę po was.
A dobra.
Wiesz co, to chyba ci, co byli tutaj wcześniej.
Chyba czekam na ciebie, mini.
No dawajcie.
Ogo.
No ten wjeżdżam na pewno.
Nie, tak to chodzi wolno, ale dobrze bije. Tylko że ten gotowy...
To ty!
Co?
To ty byłeś.
No.
Ten gotowy loadout, ten gotowy ze sklepu skin jest ciężko, ja go przerobić nie mogę.
Ja pierdzielę, no, ja tu wjeżdżam. O, i teraz Leszek weźmie helkę, patrzcie, to jest IQ 200 to było.
Ale się zabija szybko, bo to w ogóle nie odbija.
Ja to wjeżdżam, bo myślałem, to było dwóch gdzieś. I ja wiesz, ja pierwszego powaliłem i widzę, jak drugiego wali do Leszka, nie?
No jeden Leszka zabił tam, nie?
No to kasuję go. Napierdzielam mu wtedy z pomysł. Myślę, ja pierdzielę, jaki zes, nic nie siada. No, za długa przerwa w tym Warzone. No to Leszka rzeczy zostawiam.
Mm.
Jak?
Kurde, gdyby to szybciej celowało. A naprawdę ciekawy. Fajnie się strzela z tego, bo w ogóle nie odbija. Ten pościg taki celny jest.
No, jeden był po prawej na dole, widziałem też.
Jeden dół.
Ty dwa teamy są.
Tak, tak. Nie, bije mnie. Nie, co tu się dzieje, to ja nie wiem.
Jeden leży. Masz bezpa jeszcze?
Mam dwóch, mam dwóch.
Masz bezpa czy nie?
Bo No nie, nie mam. Ale dwóch zabiłem, wiesz?
No jednego. Ale były dwa teamy.
Tylko że większość była nie wiem, zaraz zobaczymy.
Wrócicie po mnie?
Oni byli na zewnątrz. Ale bezpa. Ty, tam są...
To oni są w powietrzu. On pikuje właśnie po loadout gdzieś tu.
No, masz go przed sobą.
No wiem, wiem, wiem.
Nie, nie powaliłeś? Ja już do niego jadę.
Mam jednego.
Nice. Dwóch jest, nie?
Podnosi chyba tego.
Tak. Nie, nie, biegnie do ciebie. Do okna wszedł. Nice. Dobra, jeszcze loadoutu nie wziąłem w sumie.
Szybko ładuję.
Ty już masz Leszek loadout?
No.
I byli na storage'u trzy osoby na dole, bez ghostów.
Na trzech trzeba było, no. Ja kupię szybko UAV.
Dobra, ja bym jeszcze po kontrakt skoczył po prawej. Albo dobra, chodź tu. Ty z tego karwa strzelasz, Leszek?
Ta. Harrewa jak to daje, ci powiem.
To są dwa teamy, jak chcesz, uwaga. Kurde. Zrobiłeś? Leszek, czy nie? Ty gościa blisko?
Jednego tak, dobiłem od razu.
Nie, chyba tym sam.
Ta drugim nie ma. A chyba dostałem od snajpera z prawej.
Palę bezpa. O ja pierdzielę, bez kewa jeden jest przede mną, Leszek. Dojeżdża mnie, bez kewa. On jest bez kewa. Przede mną.
Dobrze.
Nice, dzięki.
Plecy dwóch.
To nalot na mnie. Mamy jednego. Jest jeszcze u mnie?
Może drugi?
Nice.
Ma, Alter.
Gitara.
O, Akimbo. 911.
Wiecie, to jest gotowy loadout, to ciężko powiedzieć, nie?
Wiesz, chodź na sklepik, co? Bezpa. I selfa.
Jakoś tam bije. Bo trzeba sprawdzić, jak to się zbuduje.
Tak. Right, czysto tu będzie?
Pal bezpa, może jednego ten na wszelki wypadek, co?
Ja odpalę, tak.
No, powracali tutaj w ogóle goście. Już po ciebie jadę, mini.
Wolno to chodzi, żeby to wiecie, na razie w takim zestawie.
Coś do mnie, jakiś świst słyszałem.
No to będzie dobra broń na daleko.
Na Superstore trzy osoby.
Tak ja wezmę sobie plecak tylko.
I wrócili na siebie tam przed nami. Wraca na górę tam. Gdzieś na dach.
W sumie to ja bym chyba ten...
Czekaj, to jeden wraca nad nami?
Lotnisko może? Coś ten? Tego?
Jest tak wysoko, tu jest.
A jest tutaj, no.
Nie ma co.
Dostał?
Ucieczka jeszcze, o kurde.
Dostał. O, teraz dostałem info, że dostałem z tej ostatniej tej kuli.
Może go dobiję.
2000 metrów. Lewo, lewo auto.
Wysiadam.
Nie no.
Bez kewa, powalony. Podjedźmy, dawajcie, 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 dawajcie.
Unieruchomione. Unieruchomiony pojazd. Ja biegnę z buta, ja biegnę z buta.
Dobra.
Podniósł się.
Podnieś, leży. Ja się leczyć muszę.
Masz go?
Masz go?
Nie. Ty, ktoś go zabił.
Palę bezpa. Przed nami jest. Patrzcie, ile jest osób.
Dużo znowu.
Oni powracali tutaj na ten. Masz go blisko.
Close jest jeden. Czeka. Leszka będzie.
Leży.
Tu między nami.
Na pociągu.
Macie BSP odpalić?
Nie mam.
He's hacking, keine Ahnung.
Helka leci.
U mnie typ.
Idę. Gdzie?
Ja dobiega
Do
Dwóch jest w sumie, bo...
do ciebie.
lewej przebiegu.
Ta.
On przebiega sobie do lewej strony chyba.
Jeden jest po prawej, tu w budce był. W tej budce jest.
On ucieka, bez kawa, bez kawa. Ucieka na zewnątrz do mnie. Jeden leży.
Nie widzę tutaj nic, Leszek.
Okej.
Plecy na kontrakt. Tu jest typo.
Tam się biją przede mną teraz.
Mhm.
Kurde, splita chyba robimy, wiecie?
Ta.
Ja mam typa u siebie.
Tam jest ich dużo, Leszek.
Dobra, idę. Jak coś powalić, to mów.
Nie wiem, w kogo bić, jest ich tyle. Jeden pod most, przy moście jest, na wprost nas.
Ale na
Tu był. Na moście jest.
Góra. Ale misy lecą.
Po jednym.
Kurde.
O, ale tu jakiś doktor Flamenco.
Bez keba. Schodzę na dół, mocno biją.
Tak powiem ci, z tym światełkiem tutaj jeszcze na górze są. Na górze jeden leży. Ja nie wiem, czy bym to podjeżdżał, wiesz?
Na mnie!
Ten gość jaki napalony w ogóle na mnie, no.
Mam go, mam go.
Przyszedłem.
Mam go, dobij go, dobij go, Leszek. Masz go?
Chłop zeskoczył, jeden, jeszcze jeden z góry.
Nie no, bo oni tam siedzą, kutabanią cały czas na tym dachu, no.
Do lewej czy prawej?
Przed nami gdzieś. Lądował. Na dole się bili chyba, co?
To jest trup na do... Mam go.
Jadę po kontrakt chyba jeszcze, wiecie?
Nice.
What the fuck?
Nie mamy autka żadnego, te. Podjedziesz po nas, Izak?
No wiesz co, ja tutaj mam misję. Ale chyba już nie będę to się robi. Ja pierdzielę.
<laughs> Rowerkiem jedzie.
No ja rowerem podjadę tamtędy, wiesz?
Weź bezpa odpalić, co?
Trzymaj. Leszek, kup też coś sobie.
Ja mam wszystko. To kupię bezpa i odpalę.
To jest self-res na mnie, jakbyście chcieli.
On koronę zabrał właśnie i autem będzie jeździł.
Mhm.
Chyba że bejtuje.
Nie, to jest...
Ty, u mnie coś tupało? Mogę was zgarnąć szybko, tylko musicie na mnie wejść. Teraz.
No ciebie wejść?
No, na auto.
Dawaj, dawaj, trzy. On jest tu close.
Bez keba.
Cały team, cały... Nie, zrzucił ich dopiero... Co? A oni lecą.
Dałem nalot na to.
Przywołał ich.
Tam jest. Leży.
Ale udało mu się.
No.
Czekaj. No.
Dobra.
Ja bym potrzebował loadout, kurczę, bo nie mam matutów.
Sklep tu na tym, na Superstarze był, nie?
Na górze jest, uważaj, Lesiu.
No właśnie nie wiem, czy on jest na górze, czy on jest w oknie. W oknie nie widziałem, że aplikował w sumie. To Leszek kupi? Kupuję bezpa. Kup z loda w takim razie. Trzy do strefy?
A mi się wydaje, że oni...
Dobra, wyrzuciłem tutaj. Dobra.
Aha, dobra, bo bezpa jest spalona, okej.
Co gracie? Ja biorę ducha biorę.
Pojedziemy dalej, co?
No, przy... A tam możemy
Walić to.
Bieda.
jechać. Co to? To góra.
Nie widzę go.
Ta. Kurde.
Bez kewa jest.
Próbowałem z tej broni.
On nie żyje, nie żyje, zabiłem go.
Rzucimy szybko. Ajajaj.
Trzymaj, masz loda, przynajmniej.
<laughs> Kurde.
A zobacz, czy go tam trzeba dobić może.
Przesadziłem teraz. Przesadziłem z tą bronią.
No, bo ty nie lubiłeś.
Ja go powaliłem, wiesz?
Znaczy w sensie nie zginął na raz.
No, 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 no. O, dzięki, Lesiu.
No właśnie, chyba nie słyszę.
Nie, bo akurat rozmawiałem tutaj. Sorry.
On tam żyje cały czas.
Sorry, mate.
Możliwe. Na...
Olejmy go, chodźmy dalej po prostu na tamtych, co?
Zeskoczył tutaj jeden na skiełby. W moją stronę gdzieś.
Jadę.
Dobra.
Chodź. No, na ulicy, na środku. Przebiega, przebiega.
No do sprawy już nie widziałem go. Kolejny na banku?
Mhm.
Nie, na policyjce.
O, jeden przez ulicę.
Snajper plecy. Lewa snajper. Zaznaczyłem.
Gdzie?
Jestem safe. Schowam się. Chowam się do środka.
Nalot mam. No te duchy. Kurde, nic nie widzę pod światło.
Jest close. Mało ma.
W środku.
Powolony jeden.
Dwóch, dwóch, dwóch w środku.
Piotrek pomóż.
Ajajaj. Mogę z tym pograć chyba sobie dzisiaj, pobawić się.
Mhm.
W środku był.
Ale zrobię to chyba z MP5, nie? No te pompki to jak w H1 teraz chodzą, nie? To jest fajne.
No.
Fajnie by była taka wolna bardzo pompka, która zabija na heta w raz. Na raz, także strzelisz.
Tak. A tak było, nie?
Ciężko będzie, kurde, kupić.
Gdzie jest sklep?
Jednego masz na X-Menie, drugiego... Co ty? <laughs> Co chłop zrobił teraz?
<laughs>
<laughs>
Bo tu mamy typa.
Chłop chciał triki pokazać. Nie, nie, liczyłeś, że przejedziesz.
No, zamiast lecieć, kupić, to nie. On czuje moc, wiesz. Dawno nie grał.
Nie no, ten to jakiś był słabeusz, że tak powiem.
A to wiedziałeś, nie?
Oczywiście, że tak.
Zobaczymy. A nie, zaraz nie zobaczę.
No, poczekaj, poczekaj,
Nie, no cztery...
Strefa, strefa.
spokojnie. Chcę tylko, wiem, że strefa.
Ma...
Dobra, zeskoczył.
Nie, no wiesz,
Ścięło mi gierkę? Ale lagi. Ale dobra, to...
zlutować byśmy chcieli też takie tam, nie?
Tu by się zlutować.
Siebie na przykład.
O, bardzo dziękuję za patronika. Dobra, mamy jeszcze trochę czasu.
Tutaj gościa zabiłem, możecie tego zlutować jak coś.
Dobra, trzeba... Ten...
Nie skacze przede mną typ jest. Dwóch.
Gdzie oni byli?
Jeszcze jeden tu jest. No, kurde, dwóch leży. Ale spierdoliłem teraz. Dwóch leży tam na hangarze. Między hangarami dwóch jest. Ale greedy byłem teraz. Jezus. Między hangarami dwóch się podnosi teraz. Tam trzech typów jest.
Nie, no już pewnie żyją.
Drugi hangar.
Wstaną na 100%. No.
Z tego ostatniego? Nie
Dobra, to.
nie mam hajsu.
Nie masz hajsu, a dobra, tu masz.
Rzucam hajs. Już na dobra.
Gitara. Kurde. Fajną akcję zrobiłem, bo na ciszę wszedłem na dwóch i typy akurat się przytulały i na nich tak ładnie wjechałem. I tego trzeciego to niepotrzebnie już.
Tu las u mnie?
Ja puszuję z moją nową bronią.
Dobra, spróbujesz?
Powalony jeden.
Wipe.
Nice. Nie wiem, chłop dostał bursta i na raz się złożył w twarz. Nie wiem, czy nie miał kewa, czy o co chodzi?
Wiesz co, z lewej byli, Lechu jeszcze. Tu na bące.
Po drugiej stronie?
No. Bo bili do tych w lesie.
To może on oberwał? Tam się biją dwa teamy, więc no, jesteśmy trzecim.
Biją się przed nami, no. No to są dwa ostatnie teamy, tak. Na domku przed nami też. Przede mną. Jeden bez HP. To twój strzał?
Mam go, mam go, mam go.
Nice, nice.
Góra, budynek. Zmisowałem.
Plecy, plecy. Dostaję z samolotu. Need backup.
Kurde, aj, tutaj jest chłop.
Czekaj, czekaj, ja ładuję.
Myślę, że na plecy komuś wejdę, a tam, bo tak widziałem na chwilę na radarze,
Nie wiem, czy to było typa. Od strony samolotów.
Od
Tam
jak dawał nalot, że
strony samolotów,
gdzieś był. Tu
tam był.
tak?
gdzieś był. Tu był gdzieś typo.
No i w budynku, nie?
Mhm. Cały czas dwa teamy żyją.
Ale to jest kompletnie nie taki zestaw, jak powinien być. Ja muszę MP5 do tego dać.
Mamy strefę tutaj. Przebiegał mnie. Tu jest typ.
No i zobaczymy, jak sobie poradzą.
Typo bez HP.
A powaliłem jednego na budynku.
Mhm. Ten powalony tutaj.
Aj, kucnął. Jest za samolotem tym drugim od twojej strony.
U mnie?
Aj, kanapeczka, kanapeczka.
Który to był? Który samolot? Bo ja nie ogarnąłem info.
Wiesz co, no to ciężko było powiedzieć, który. Powiedziałem przed tobą chyba, nie?
Weź cofnij do menu.
Że ten.
Mam nadzieję, że materiał wam się podobał. Zostawiliście już tą łapeczkę w górę i subskrypcję zostawiajcie. I widzimy się w kolejnym odcinku. Wbijajcie również na streamki, do mnie na fanpage'a, a jak ktoś nie ma Facebooka, to może oglądać również na Leh TV. Linki macie w opisie i do zobaczenia w kolejnym odcinku albo na streamku. Cześć, cześć!